Musiał tak szybko jechać, że go tutaj z zakrętu wyrzuciło. I kurde, no nie wiem co powiedzieć, no masakra jakaś. Dobra, Kasia też już widziała, popłakała się. No ale co, żyjemy dalej. No i witajcie w nowym vlogu. Powiem wam, że dzisiaj właśnie sobie przyszedłem do przyczepy sprawdzić, czy wszystko w porządku. A tutaj przyczepa jest rozwalona. Pokażę wam, co się dokładnie stało. Dokładnie minutę temu przyszedłem. Patrzcie na to. Patrzcie. Ktoś nam wjechał w przyczepę. Tutaj są jeszcze ślady hamowania A B S-em. Musiał tak szybko jechać, że go tutaj z zakrętu wyrzuciło. Zobaczcie, tam są ślady, że go wyrzuciło na parking. Jechał tutaj i tutaj zahaczył. Także znowu mamy rozwaloną przyczepę. Znowu ściana do wymiany. Tutaj opona rozwalona. Jakieś, nie wiem co to jest, jakiś ślad tutaj po jakimś dziwnym płynie. Kółko złamane. Dosunęło ją po prostu, tak ją odrzuciło, że dosunęło ją tutaj do krawężnika. Ona stała półtorej metra od krawężnika. Także uderzenie było potężne. Powiem wam, że dwa dni temu spałem w tej przyczepie. I całe szczęście, że mnie w niej nie było. Bo by było, kurczę, jeszcze gorzej. Bym pewnie wyleżał teraz w szpitalu. Także jest, <laughs> jest pozytywnie, w tym sensie, że, że żyję. Ale to, co się wydarzyło, jest tutaj słabe. Kurczę. W ogóle policja tutaj musiała być, bo zobaczcie, poklejone jest to wszystko. Musiała się otworzyć ta, ta bakista, ten luk bagażowy. Te wszystkie rzeczy. Także ładnie. Znowu mamy problem. Słuchajcie, powiem wam, że tutaj coś jest. Jak widzę, tutaj jest posprzątane, więc to wszystko musiało tutaj być posprzątane przez służby. I dostaliśmy karteczkę od policji prawdopodobnie. Ayuntamiento de Elche. Ratusz w Elche. dwudziesty dziewiąty pierwszy. To dzisiaj to się stało. Kurczę, podpis. Niesamowita sprawa. Wejdźmy do środka, zobaczymy, co się stało tam w środku. O cię kręcę. Zapalimy światło. Może nie wiecie co, nie będę zapalał światła, bo to się może coś tutaj zjarać. Tam kable mogły być poprzerywane. O cię kręcę. Tutaj wszystko spadło z szafki. Ja nie mogę.
No powiem wam, ja tutaj głowę miałem zawsze, nie? No gościu trzepnął w nią na metr, odskoczyła, więc jak ja bym tu miał głowę i ta siła by tak po prostu, to może miałbym i kręgosłup złamany. Także całe szczęście nie spałem dzisiaj w tej przyczepie. I kurde, no nie wiem co powiedzieć, no masakra jakaś. Dobra, no będę musiał zadzwonić na tą policję. Się wszystkiego dowiemy, co tutaj się wydarzyło. Zobaczcie, z tej strony. Tutaj jeszcze felga uszkodzona. Musiało tak walnąć, że w krawężnik uderzyło. Ta felga cała. Ciekawe, czemu wery działają. Ja cię kręcę. Co tu się musiało wydarzyć? Straszne rzeczy. Dobra, słuchajcie, wróciłem jeszcze na moment. Właśnie pan tutaj podjechał z Rosji. No ale po angielsku ze mną porozmawiał. Podobno o szóstej trzydzieści dzisiaj rano to się stało. szósta trzydzieści jest jeszcze ciemno tutaj w Hiszpanii. O ósmej się robi jasno, więc jechali po ciemku. Mówi, że dwa samochody tak jakby się ścigały i ten jeden zepchnął tego drugiego w to miejsce i ten jakby przed naszą przyczepą nie, nie wyrobił i walnął właśnie w ten narożnik. Także to były dwa samochody, one też się zdarzyły podobno. No i takie rzeczy się tutaj narobiły. Także no jak widzicie, takie wypadki tu się zdarzają. Myślałem, że pijany może jechał, ale tak jak mówi ten pan, to musiało być tak, że, że się ścigali. No jeden nie wyrobił i walnął w naszą przyczepę. Dobra, Kasia też już widziała, popłakała się. No ale co? Żyjemy dalej. Cieszę się, że, że ja dzisiaj w niej nie spałem. Że Kasia wyzdrowiała, ja również i byliśmy w domu. Idę na obiad, bo Kasia właśnie mnie zawołała na obiad. Ja mówię, że, że przyczepa jest rozwalona. No i ona przyszła właśnie. Także co, zaraz pojadę na, na komisariat do Elche. Mamy tak z dwadzieścia kilometrów stąd, albo piętnaście. No i będę wszystko wyjaśniał. A najgorsze, że jutro mam samolot do Polski. No i wracam w piątek. Dzisiaj jest poniedziałek. Także będzie tak stała cały tydzień. No dobra, zjemy sobie obiadek i pojedziemy na policję. Ania widziała zdjęcia. Jak ci się podoba przyczepa?
Tata.
<laughs> Beznadziejna, nie? Dzieci widziały, powiedziały, ło.
A czemu to jest takie brązowe? Musi być wgniota, nie?
Nie wiem, tam jakiś, jakiś płyn się wylał. Może szara woda, ale my nie mieliśmy szarej wody.
A może pot było zardzewiałe?
Kaseta też była prawie pusta.
Może pot było zardzewiałe? I nagle, że kaseta była przepełniona.
Nie wiem. Nie, <laughs> nie. Dobra, jemy i jedziemy do Elche na posterunek policji. Dobra, przetłumaczyłem sobie to pisemko Google i powiem wam, że tutaj jest napisane, że niniejszym zostajesz wezwany do stawienia się w Komendzie Głównej Policji w Elche i trzeba mieć ze sobą ubezpieczenie, prawo jazdy i kartę przeglądu technicznego. No i co? To wszystko. Także jedziemy. Tutaj mamy ubezpieczenie. W samochodzie dowód rejestracyjny, dowód osobisty. Także jedziemy. Dobra, wychodzimy, ale zobaczcie, jeszcze zmywarka. Jak pech, to pech.
Zatrzymaliśmy się przy przyczepie, bo postanowiłem zakręcić gaz. Mam nadzieję, że tam żadna rurka się nie rozszczepiła, dlatego wolę to zrobić. Słuchajcie, gaz cały, tutaj zakręcam, no i już jest bezpiecznie. Tutaj, tutaj też zakręcam, w tą stronę. Zakręcamy. Zakręcanie jest w prawo. Ok, butle zakręcone, możemy jechać.
No coś tu się rozsypało.
Co się rozsypało? Kasia mówi, że coś się rozsypało jeszcze. Znowu ktoś tu walnął?
Chyba ktoś walnął.
Czy wiatr to tak rozsypał? Słuchajcie, nie wiem co jest grane, ale tą reklamówkę dam tu. Dobra, no zostawiamy Kasia, no. Później to posprzątamy. Jedziemy na policję. Jest siedemnasta dwadzieścia. Ok, mamy. Główna komenda policji w Elche, dwa przecinek osiem gwiazdki. Jedziemy. dwadzieścia kilometrów, dwadzieścia cztery minuty. Jedziemy na tą policję razem, bo Kasia jest właścicielką przyczepy, więc to musi być. Więc dzieci zostały w domu, oglądają sobie coś, a my jedziemy. Ok, adres na karteczce prowadzi do tego miejsca. Tutaj mamy policję. Dobra, jesteśmy tutaj, trzeba zadzwonić. Dobrze, moi drodzy, kazali nam czekać tutaj na zewnątrz i pan przyszedł i właśnie nam oddał tą karteczkę i powiedział, że na maila wyślą nam informację o tym drugim samochodzie, abyśmy mogli poinformować ubezpieczyciela. No i wszystko mamy mieć na mailu. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro.
Mhm, więc czekamy na dane.
No, czekamy na dane. Trwało to może pół godziny, także możemy wracać.
Mhm.
Kasia właśnie przeczytała, że gdyby ten kierowca zbiegł i nie dałoby się ustalić go,
Albo tak, albo nie miałby ubezpieczenia.
mhm, to w Hiszpanii jest taki specjalny fundusz, do którego należy się zgłosić.
To tak, roszczenie odszkodowawcze należy skierować do Funduszu Gwarancyjnego.
Także tak. Ale my znamy kierowcę, więc z jego ubezpieczenia pójdzie.
Konsorcjo de... No mamy nadzieję, że jest ubezpieczony, bo
No jest ubezpieczony pewnie.
Ale ogólnie gdyby nie był, to i tak jest taki fundusz, do którego trzeba się zgłosić i stamtąd pieniądze można otrzymać. Kasia wam przeczyta, jak ten fundusz się nazywa.
No po polsku to jest Odszkodowawczy Fundusz Gwarancyjny, po hiszpańsku Consorcio de Compensación de Seguros.
Także jedną rzecz już wiemy, że nie musi być znany sprawca. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na miejscu. Ciemno jest jak nie wiem. Tutaj cały czas jakieś papiery wiszą. Jakieś części, to trzeba pozbierać, bo wiatr tym rusza, zobaczcie. I to wszystko jest na wierzchu, więc ja to pozbieram teraz. Bierzemy worek. Te wszystkie śmieci pozbieramy. Tutaj leżą styropiany ze ściany. Tą lampę może. Patrzcie, to się wszystko rusza, kurczę. Dobra, jakoś tak zrobimy, żeby... Nie no, to urwie się. Jutro to zabezpieczę jakąś folią, żeby tutaj deszcz nie zamoczył nam tego wszystkiego. W ogóle tu jest mnóstwo wody. Skąd to leci, kurczę, ta woda? Czekajcie. To trzeba wziąć. Zobaczcie, urwałem to. Ale niestety tej listwy, tej listwy nie złożę, więc ona tak odstaje. No, jakiś kawałek drewna. Urwiemy, albo nie będziemy urywać. Autobus. Dobra, jakaś folia z luku bagażowego. Słuchajcie, jutro będę musiał te drzwi otworzyć i powyciągać moje skrzynki z narzędziami. Tam jest skrzynka żółta. No mam nadzieję, że przez noc nikt... Kasia, uważaj! Że przez noc nikt tego nie ukradnie. Dobra, reszta się trzyma, więc zostawiamy. Tu są jeszcze jakieś szkiełka czerwone. Światło w przyczepie działa, jak widzicie. Także zwarcia nie ma. Ja to tutaj zostawię i jutro rano przyjdę. Dobra, słuchajcie, tu już jest przyczepa do kasacji, więc myślę, że w butach możemy chodzić. Ja tutaj mam Starlinka, więc zabiorę go, żeby nikt mi czasem tutaj się nie kręcił przy tej przyczepie. Mam nadzieję, że się nie uszkodził. Zobaczymy, czy te światła działają. Te też działają. Także jak widzicie, nic tutaj się nie uszkodziło. Wszystko jest całe. Mam latarkę, więc możemy zobaczyć. Tutaj Ania śpi, więc przy takim uderzeniu, no tutaj nie ma nic, bo tam jest ten luk bagażowy, więc jest takie pół metra zapasu. U Nadi tak samo. Wszystko, wszystko jest normalnie. No tylko spadło tutaj mnóstwo tych zabawek i przed chwilą był ten futerał na gitarę. Też był gdzieś tutaj na łóżku i on zleciał. Także czepnęło równo. Jeszcze łazienkę zobaczymy i zobaczcie, tutaj się ściana naderwała, tutaj wyszło to wszystko. Tutaj normalnie. No ale ta cała tutaj zabudowa jest przesunięta. To może od dołu będzie widać.
No jest, jest wgniecione. Znaczy wyrzucone w moją stronę. Cały kibelek poszedł w moją stronę. Tutaj jest nawet taka szpara. Najważniejsze, trzeba zobaczyć, co jest pod łóżkiem, bo tam bardzo łatwo się dostać teraz, bo ta cała klapa jest przyklejona taśmą, taką biurową, brązową. No mam tu kabel, walizki, rakiety, pojemnik na szarą wodę, jakieś zabawki dzieci. W sumie może do jutra zostać. No i tam futerał na laptopa, ale laptopa tam nie ma. Dobra, zostawiam. Zabierzemy tylko dzieci pościele i idziemy na kolację. Sprawdzam pogodę, czy przez cztery dni będzie padać i zobaczcie, jest słonecznie, także nie muszę jej zaklejać folią. Do piątku jest słonecznie, więc no będzie tak stała. Ja w piątek przylatuję i wtedy się wszystkim zajmę. Jeszcze tutaj Wam pokażę, trochę się usprawiedliwię, bo zobaczcie, nawet bus się nie mieści na tych parkingach. Tutaj w tym mieście naprawdę te parkingi są bardzo wąskie i tutaj koła wystają poza parking, a lusterko tym bardziej. Więc nawet osobowe samochody ledwo się tutaj mieszczą. Tak jest zbudowane to miasteczko i tak wszędzie te parkingi są takie wąskie. Dlatego moja przyczepa również wystawała, bo jak widzicie, nawet samochód wystaje. Także nie dziwcie się, że zostawiłem tak przyczepę, bo te parkingi naprawdę tutaj są wąskie. O, tutaj kolejny bus. Również wystaje. Takie miasteczko.